Można powiedzieć, że filmy o boksie stanowią w kinie odrębny gatunek. Od początku historii kinematografii powstało ich naprawdę całe mnóstwo. Często inspiracją do ich powstania były kariery szczególnie wybitnych bokserów, takich jak na przykład Muhammad Ali, Jake LaMotta czy Mike Tyson, choć powstawały też oczywiście produkcje opowiadające historie fikcyjnych zawodników. Najpowszechniej kojarzone filmy powstawały jakoś na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym triumfy świecił Rocky, a cztery lata później Wściekły Byk. Oczywiście to nie były jedyne produkcje, które skupiały się na tym temacie, ale nie da się ukryć, że od tamtego czasu w filmach o boksie dominuje właśnie ten hollywoodzki punkt widzenia, dlatego też myślę, że warto od czasu do czasu zerknąć na ten temat, czy w ogóle na temat sportu, z trochę innej, może trochę bardziej kameralnej perspektywy. I właśnie z taką intencją szedłem na seans Small, Slow but Steady, filmu o boksie, który jest w zupełnie innej kategorii wagowej. Ale zanim o nim opowiem, zaczniemy od odrobiny historii. Pierwsze produkcje, których tematem przewodnim był boks, powstawały jeszcze w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Jednym z prekursorów był film relacjonujący walkę Mike'a Leonarda i Jacka Cushinga, nakręcony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Williama Dixona. Ze względu na polski wątek, warto wspomnieć też o pojedynku bokserskim, który zyskał miano walki stulecia, czyli potyczki między Jamesem Corbettem i Bobem Fitzsimmonsem z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zarejestrowanej przez kamery studia Veriscope. Gdzie w tym wszystkim polski wątek? Już tłumaczę. Około miesiąc po walce studio Veriscope zorientowało się, że w obiegu krąży seria krótkich filmów, które reklamowane są jako walka Corbetta i Fitzsimmonsa. Okazało się, że ktoś odtworzył ją na podstawie relacji prasowych, nagrał scena po scenie z udziałem aktorów, którzy udawali profesjonalnych zawodników i sprzedawał z zyskiem. Tym kimś był Zygmunt Lubszyński, Polak pochodzenia żydowskiego, znany powszechnie jako Zygmunt Lubin. Pewnie zastanawiacie się, jak mu się to udało. W tamtych czasach na bilety na walkę bokserską mogło pozwolić sobie niewielu, dlatego też pomysł ich nagrywania wydawał się tak genialny. Z drugiej strony oznaczało to też, że większość potencjalnych widzów tak naprawdę nie wiedziała, jak dokładnie wyglądają ci zawodnicy, dlatego nie można było oczekiwać od nich, że rozpoznają ich nagranych na dość niedoskonałej wtedy jeszcze taśmie filmowej. Veriscope, które zapłaciło za możliwość nagrania walki stulecia, było wściekłe. Ich wersja była jeszcze w trakcie realizacji, a filmy stworzone przez Lubina okazały się sporym sukcesem. Współcześnie, prawie sto trzydzieści lat później, filmy o boksie wcale nie tracą na popularności. Boks jest jedną z najchętniej filmowanych dyscyplin sportu. Oczywiście bijatykom na ringu wciąż jest daleko do bijatyk między superbohaterami, ale tego typu produkcje nadal powstają w miarę regularnie, choć zazwyczaj nie jest o nich zbyt głośno. Wyjątkiem tutaj może być seria Creed, która jest kontynuacją, a zarazem spin-offem serii Rocky. Natomiast film, o którym chciałbym dziś opowiedzieć, stoi zupełnie po drugiej stronie barykady. Small, Slow but Steady to bardzo kameralna produkcja, która opowiada historię Keiko, japońskiej niesłyszącej bokserki, która bierze udział w profesjonalnych walkach.
I od razu mówię, że na ten moment raczej nie znajdziecie tego filmu w kinach czy na streamingu, bo sam miałem przyjemność zobaczyć go w ramach pokazów na festiwalu filmowym w Berlinie. Szczerze mówiąc, miałem problemy nawet z tym, żeby znaleźć w internecie jakieś fragmenty tego filmu, dlatego też ta jedna scena, którą znalazłem, może pojawić się w tym materiale kilkukrotnie, o, także wybaczcie mi, ale niestety nic na to nie poradzę. W każdym razie, kiedy ten film już się gdzieś pojawi, to zdecydowanie warto dać mu szansę. Small, Slow but Steady nie jest dziełem, które ma bić rekordy w box office, ale nie czyni go to wcale gorszym od produkcji z większym budżetem. Główna bohaterka, wspomniana wcześniej Keiko, kocha boks, mimo że nie jest on dla niej zbyt łatwy, bo od urodzenia jest niesłysząca. Dlatego też trudno było jej znaleźć klub, który by ją przyjął. Zgodził się tylko trener Katsumi Sasaki, prezes jednego z najstarszych istniejących jeszcze klubów w Tokio, a może i całej Japonii. Warto wspomnieć też, że film ten inspirowany jest prawdziwymi wydarzeniami, które zostały opisane w książce Makenaide. Jest to autobiografia Keiko Ogasawary, zawodniczki, która była pierwowzorem głównej bohaterki. Filmową Keiko poznajemy już jako w miarę ukształtowaną zawodniczkę, która jest po swojej pierwszej, nieoczekiwanie wygranej walce, a teraz przygotowuje się do następnej. Niestety nie wie jeszcze, że nad jej ukochanym klubem zbierają się czarne chmury. Jej mentor, człowiek, który dał jej szansę, zmaga się z własnymi problemami zdrowotnymi, a klub jest coraz bardziej nierentowny i wszystko wskazuje na to, że trzeba będzie go zamknąć. A pośrodku tego wszystkiego jest właśnie Keiko, oczko w głowie całego klubu. W jej rolę wciela się Yukino Kishi, która podjęła się naprawdę trudnego zadania. Postać, w którą się wciela, w zasadzie nic nie mówi. Ze swoim otoczeniem komunikuje się za pomocą języka migowego, gestów albo po prostu korzystając z małej podręcznej tablicy. Ale mimo tych ograniczonych środków wyrazu aktorka wywiązuje się ze swojego zadania naprawdę dobrze, co zresztą zauważa sam reżyser, Sho Miyake. Mowa ciała i mimika twarzy w zupełności wystarczą jej, by przedstawić emocje, którymi targana jest główna bohaterka, ale tym, co robi najlepszą robotę, są chyba jej oczy, które dosłownie są zwierciadłem duszy Keiko. I to właśnie chyba ten aspekt ostatecznie przekonał reżysera do zaangażowania właśnie tej aktorki. Co ciekawe, to nie pierwszy raz, kiedy wciela się ona w osobę z niepełnosprawnością, bo w dwa tysiące siedemnastym roku w filmie Hikari to Hage zagrała osobę niewidomą. Small, Slow but Steady nagrane jest na szesnastomilimetrowej taśmie z charakterystycznym ziarnem, co sprawia, że produkcja ta dość mocno wyróżnia się wizualnie na tle innych tego typu dzieł. Sam reżyser w bardzo ciekawy sposób uzasadnia tę decyzję artystyczną, twierdząc, że podjął ją trochę w obawie o zdrowie aktorki. Small, Slow but Steady nie jest wysokobudżetową produkcją. Na planie nie mieli do dyspozycji kaskaderów. Yukino Kishi, wcielająca się w główną bohaterkę, sama musiała zadawać i przyjmować na siebie wszystkie ciosy. Gdyby film kręcono cyfrowo, twórcy mogliby pozwolić sobie na nieograniczoną liczbę dubli, ale w związku z wykorzystaniem taśmy filmowej ich liczba musiała być ograniczona do minimum, z zyskiem dla zdrowia aktorki, która nie musiała wielokrotnie powtarzać sekwencji, w których jej postać obrywa. Z drugiej strony argumentuje tę decyzję powodami czysto estetycznymi. Wspomina, że nagranie filmu na taśmie sprawiło, że z jednej strony dodało mu to realizmu, a z drugiej nadało trochę baśniowej atmosfery, co jego zdaniem bardzo pasowało do tematu tego filmu.
W ogóle warto pochylić się też nad postacią reżysera, bo Sho Miyake może być jednym z najciekawszych japońskich twórców młodego pokolenia. W rozmowie z organizatorami Berlinale reżyser opowiada o tym, jak przy tworzeniu tego filmu inspirował się produkcjami z okresu kina niemego, a w krótkim wideo, które było wyświetlane zaraz przed projekcją, wspomniał nawet Charlie'ego Chaplina. I te tropy w estetyce tego filmu są trochę widoczne. Nie powiedziałbym, że mamy tu na przykład typowo slapstickowy humor, ale wiele zabawniejszych momentów w tym filmie wynika z niedopowiedzeń, tak jakby główna bohaterka była wyrwana z jakiegoś filmu niemego, w związku z czym ani ona nie zawsze rozumie, co próbuje przekazać jej świat zewnętrzny, ani też ten świat zewnętrzny nie do końca rozumie ją. Jeśli chodzi o inspirację reżysera, to wśród nich wymienia twórczość dokumentalną Fredericka Wisemana, ze szczególnym uwzględnieniem jego filmu Boxing Gym, choć nie ukrywa też swojej fascynacji filmem Rocky. Jak sam wspomina w swoim filmie, najbardziej chciał skupić się na estetyce samego sportu i obecnym w nim rytmie. W ogóle dość mocno w tym filmie widoczna jest wrażliwość jego twórcy i empatia, z jaką podchodzi do swoich bohaterów. Zresztą podobnie jak w swoich poprzednich produkcjach, tak i tutaj, na tapet bierze osobę, która jest w jakiś sposób odizolowana od otaczającego ją świata i jak wspomina sam reżyser, ta samoizolacja, której na pewnym etapie w ciągu ostatnich lat musieliśmy się wszyscy poddać, mogła wpłynąć na sposób, w jaki przedstawił w swoim scenariuszu główną bohaterkę. Zresztą to chyba jeden z pierwszych filmów, jaki widziałem, który nie był stricte o pandemii, ale gdzie ta pandemia była po prostu gdzieś w tle i zastanawiam się, czy w przyszłości tego typu podejście może stać się częstsze. Jeśli chcecie zapoznać się z twórczością Sho Miyakiego, to na Netflixie jest serial Klątwa Ju-on Początek, którego jest reżyserem. Pod względem klimatu zapewne dość mocno odbiega od najnowszego filmu, ale myślę, że dobrze pokazuje, że mamy do czynienia z kimś, kto naprawdę zna się na swoim fachu. Już raz to powiedziałem, ale dla lepszego wydźwięku powtórzę to raz jeszcze. Small, Slow but Steady to film, na który naprawdę warto czekać. Choć możliwe, że nie jest do końca dla każdego. Jeśli w filmach o boksie najbardziej cenicie takie rzeczy jak widowiskowość, robienie show, interakcje zawodników z widownią i reakcje tejże widowni, to ten film może po prostu nie być dla was. Ale jeśli równie ważne jest dla was to, co dzieje się za kulisami, czyli walka zawodników z własnymi ograniczeniami, ich motywacja i dążenie do celu krok po kroku, to z pewnością docenicie ten film. To kameralna historia, która ma swoje ograniczenia spowodowane budżetem i formą, którą wybrał reżyser, ale wciąż jest to kawał znakomitego kina. I z jednej strony ze względu na postać głównej bohaterki to chyba najbardziej nietypowy film o boksie, jaki widziałem, ale z drugiej strony jest w nim to wszystko, co jest w tego typu filmach najważniejsze. I myślę, że Rocky, mimo pewnych oczywistych trudności komunikacyjnych, prawdopodobnie i tak znalazłby z Keiko wspólny język.